Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że mieliście e, udaną Wigilię. Em, zawsze przychodzę do Was z tym, co dostałam e, na święta, em, bo to będą moje, wiecie, nowości. E, także w tym roku również e, z tym przychodzę. Jestem bardzo zadowolona. Dostałam rzeczy wszystkie, które bardzo, bardzo lubię, które mi się przydadzą. Więc dajcie znać e, koniecznie, jak tam wasze prezenty, czy jesteście zadowoleni, czy Mikołaj zgadł, co chcieliście dostać, bo mój zdecydowanie tak. Em, I właśnie zacznijmy od prezentu od e, Adama. I dostałam Harry'ego Pottera. To jest to specjalne wydanie. E, do tej pory wyszły właśnie trzy. Mam pierwszą i drugą część, nie miałam trzeciej. E, czy to jest Harry Potter and Prisoner of Azkaban? To jest w ogóle moja ulubiona część, książka i film. Także bardzo się cieszę. I ja Wam pokażę, o co chodzi z tą książką, jeżeli nie widzieliście. Jest tu wiele takich stron. I na przykład tutaj jest mapa. No po prostu rewelacja. Jestem zachwycona. Jest przepiękne wydanie. E, no, no po prostu nie mam słów. Jak to zobaczyłam, to jestem bardzo, bardzo zadowolona. Już niedługo zaczynam właśnie, tak jak mówiłam, e, czytać Harry'ego Pottera, także przeczytam wszystkie trzy po kolei. Em, I mam nadzieję, że szybko wyjdą z kolejnymi częściami, bo jeszcze cztery książki mają do zrobienia właśnie w takiej wersji. Kolejną rzeczą jeszcze, jaką dostałam od chłopaków, to em, coś, co kocham i zawsze lubię dostawać. Po prostu nie wiem, ale lubię. Dla mnie skarpetki i piżamy to jest po prostu, i kubki oczywiście, to są idealne prezenty. E, nie wiem, wiecie co, w ogóle ja co roku mam tak, że wiecie, biegam za tymi prezentami, co komu kupić, czy zapakowane, czy to, i zawsze zapominam fakt, że ja również otrzymam jakieś prezenty. I dopiero jak już mam wszystko i już wszystko jest popakowane, wysłane, zawiezione, to sobie przypominam, że jakieś prezenty też ja dostanę, także super. Em, I właśnie Adam mówi, że kupił mi coś, co wie, że kocham i e, zawsze uwielbiam dostawać. Kolejna piżamka jest w ogóle mega milusia, w ogóle jaki fajny, fajny wzór i kubek, także mam trzy nowe kubki świąteczne w tym roku, ale przepiękny zestaw, bardzo, bardzo mi się podoba. Także no, mówi, że kupił mi, bo wie, że ja kocham dostawać i czego brakuje skarpetek. Skarpetki również dostałam z Me To You, mówi takie antypoślizgowe, żebym się nie wywróciła, <laughs> ale uwielbiam. Nie wiem dlaczego ja tak lubię dostawać i dostała się tyle piżam, że będę mogła sobie e, przynajmniej jedną taką starą wyrzucę, bo u mnie, no ja często wymieniam, znaczy wymieniam w sensie piorę, bardzo często piżamy, co kilka dni zmieniam, nie wiem, ale lubię, bo też długo czasami siedzę w piżamie rano i lubię, że one były takie świeże, także one są wiecie, w, mega w użytku i nie zawsze już wyglądają te z poprzednich lat dobrze, także cieszę się, bo nie lubię wyrzucać, lubię mieć kilka i teraz dostałam nowe i bardzo się cieszę, bo yy, wiecie, kupiłam sobie teraz myszko Miki yy, i dostałam, i również jeszcze dostałam od mamy. Dostałam jeszcze taki zestaw do kawy. To jest szklanka, kawa, masełko o, o smaku lotusa i te ciasteczka Lotus właśnie. Więc taki zestaw do latte. Ja lubię te ciasteczka bardzo, one są chyba jakieś takie imbirowe i wydaje mi się, ale ja bardzo lubię. Często tutaj w Anglii w kawiarniach właśnie do kawy dodają. Także dostałam od chłopaków, jestem mega, mega zadowolona. E, także piżamka musi poczekać, ponieważ w piżamce już śpię, tu pokażę Wam, ale już dzisiaj w niej spałam. Dostałam od mamy piżamkę świąteczną, przepiękną i od razu musiałam w nią skoczyć. Taką z misiem, Sweet Love. E, I do tego super, bo są spodnie takie w kratę szkocką. Nie mam takiej, Adam takie ma. I ja nigdy nie widziałam u nas właśnie, one mi się tak podobają, mam jedne takie spodnie mega stare, jeszcze z Hollistera do piżamy, ale niestety mój tyłek się w niej nie mieści, ale marzę i wierzę, że kiedyś się jeszcze w nie zmieszczę, bo uwielbiam właśnie ten wzór do spodni od piżamy. Niestety ten rok nie był dobry dla mnie, jeśli chodzi o dietę. Dobrze zaczęliśmy, pierwsze dwa miesiące super, a potem od urodzin Liama już poszło wszystko w dół. Także w tym roku zaczynamy znowu, znaczy w przyszłym roku z Adamem, bo, bo oboje byliśmy tak zadowoleni, na początku tak nam dobrze szło, a później jak już poszły urodziny Liama i wielki tort i jakoś tak zaczynaliśmy, przestawaliśmy. Byłam raczej aktywna, ale jeżeli o dietę chodzi, to tak nie do końca i nie jesteśmy zadowoleni obydwoje. Także miejmy nadzieję, że w przyszłe święta założę tamte spodnie od piżamy, ale jestem bardzo, bardzo zadowolona z piżamki, bo kocham i oczywiście zestaw skarpetek. Ach, czy one są świąteczne? Są świąteczne. Także jestem, a ja wchodzę, póki chodzę w długich skarpetkach, to chodzę w świątecznych też. Tak samo mam też kubki dłużej używam niż powinnam. Um, Merry Christmas. O, zreni, o jakie te śliczne, patrzcie. Także dziękuję bardzo, kocham, kocham dostać piżamy, skarpetki i kubki. Adam. I od siostry wiedziałam, co dostanę, bo sama o to poprosiłam. Trzeci rok z rzędu i to jest kalendarz Ogarniam się i w tym roku jest w ogóle tak zapakowany woreczek. Bardzo fajnie, na pewno na, woreczek się na coś przyda. Jest piękny, jest absolutnie piękny. Jest tym razem personalizowany nie tylko imieniem, ale również okładką. I mamy tu Zigiego.
I to jest Sylwia Smith, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jest boski, jest absolutnie boski. Tam możecie sobie wybrać właśnie różne okładki, ale są również personalizowane i różnie można, te zdjęcia mogą być właśnie takie duże, albo chyba tam w kółku, ym, z inne te, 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 z tyłu ten background. Także super, kocham te kalendarze, one się u mnie tak dobrze sprawdzają, że ja nie chcę po prostu innego, bo, bo on jest po prostu idealny. I właśnie wydawało mi się, że jest jakiś grubszy niż zwykle. Um, jak kartkowałam, w ogóle tym razem um, wybrałam sobie, bo siostra oczywiście um, dała mi do wyboru, żebym sobie wybrała, jak chcę, żeby wy-, wyglądał środek i jakie chcę wkłady, bo tam jest dużo wkładów, które sobie możecie wybrać. Tym razem poszłam po um, takie, wybrałam takie pionowe, bo poprzednie miałam poziome. Zobaczymy, które się właśnie bardziej sprawdzą. Jeżeli chodzi o wkład fitness, który absolutnie ubóstwiam, e, tutaj jest przed i po, właśnie na początku i na końcu roku. E, I mamy tak na przykład plan miesięczny, to ja sobie tutaj wpisuję moje treningi, mamy wyzwania, to też sobie na przykład, ale tutaj wyzwania robię sobie różne, na przykład czytanie codziennie, to każdy miesiąc robię sobie po prostu inne wyzwanie. Tam jest ściana kalorii, więc ten fitness zawsze wybieram, ale widzę, że również moja siostra mi dokupiła wkład dla zwierzaka, bo tu widzę jest na przykład zakupy dla zwierzaka, jest przyjmowane lekarstwa, wizyty u weterynarza. Także super, można to też tutaj um, sobie, wiecie, wszystko zapisywać, także nie będę musiała gdzieś tam osobno zapisywać. No jestem zakochana, absolutnie kocham ten kalendarz i jest, no jest po prostu boski, także dziękuję. Um, I oprócz tego dokupiła mi moja siostra, tam też można dokupić naklejki. Bardzo lubię ten, to są chyba jakiś taki zestaw standardowych, bo w zeszłym roku też miałam. O, tych nie miałam, I love my dog. Czyli takie zwierzeczkowe. Fajne, ale właśnie te miałam i one są fajne, to są takie święta. Różne walentynki, tłusty czwartek yy, i to chyba zawsze dają do kalendarza. Także super i do tego siostra dokupiła mi sticker book. Bo wiecie, że ja kocham naklejki, moja siostra zresztą też. I tu jest cały yy, kalendarz właśnie, znaczy taki książeczka najróżniejszych naklejek. Jak wiecie, mam e, te naklejki, które sobie zamówiłam na Temu. E, no po prostu super. Myślę, że dzisiaj siądę i sobie wypełnię kalendarz. Uwielbiam właśnie ten moment, kiedy planuję. E, właśnie chcemy sobie zaplanować z Adamem tak cały rok, e, żeby, żeby przyszły rok był dużo lepszy, bo w tym roku ja nie planuję żadnego podsumowania roku, także przy okazji <laughs> tutaj może tutaj tak troszeczkę wspomnę.
Ale ten rok był dosyć, no taki czasami ciężkawy, różnie bywało, też wiecie, różnie bywa ze względu na to, że mamy synka z autyzmem i muszę wam powiedzieć, że no różnie, różnie było i ciężko i fajnie, ale myślę, że byliśmy mało zorganizowani w tym roku i mimo fajnych rzeczy, które się wydarzyły, bo przede wszystkim dostałam super pracę, kupiłam samochód, mamy Zigiego, także trochę takich dużych, fajnych rzeczy się wydarzyło, ale było też dużo. Myślę, że powinniśmy bardziej planować po prostu rzeczy i powinniśmy zrobić dużo więcej niż zrobiliśmy. Po prostu, wiecie, życie się toczy. I postanowiliśmy, że sobie usiądziemy razem i zaplanujemy sobie cały rok i plany dotyczące każdej osoby z nas i jako rodziny. I zobaczymy. Mamy nadzieję, że ta przyszły rok po prostu będzie dużo, dużo lepszy i tak względnie właśnie planowania i trochę więcej osiągniemy niż planowa- niż w tym roku, bo bardzo mało planowaliśmy w tym roku, jeżeli to ma sens, co teraz powiedziałam. E, także tak. E, I jeżeli chodzi o prezenty, to jeszcze ja sobie kupiłam sama prezent. E, nową opaskę na zegarek od Karla. Widziałam u dziewczyn i strasznie mi się podobały. E, I z kotkiem i kupiłam sobie i muszę powiedzieć, że strasznie mi się podoba ten materiał, z jakiego to jest zrobione, bo no czuć, czuć różnicę, te co mam, nie wiem, z The Range za dwa funty, a ta jest super. Jestem zachwycona i bardzo mi się podoba kolor, to jest zdecydowanie taki mój kolor. Także taki sobie prezent sprawi- sprawiłam. A dajcie znać, jeżeli to oglądacie, znaczy jak wy to oglądacie, to już jest dwudziesty szósty i wielkie wyprzedaże. Czy planujecie jakieś wyprzedaże? My myślimy popatrzeć właśnie nad kamerką taką, żebyśmy mogli mieć w salonie, żebyśmy widzieli Zigiego, jak nas nie ma. I na pewno zaglądnę do Lusha. Prędzej po kulę do kąpieli, bo w zeszłym roku pamiętam, że zarobiłam zamówienia, a i chyba jedną kulę tylko mu wzięłam jakąś, nie wiem, funt coś kosztowała, taka mega duża dla dzieci. Także tym razem, jeżeli będą jakieś kule, to na pewno y, kupię. Zawsze chcę kupować ten żel pod, do pod prysznic Fairy Dust, czyli jakoś tam nazywał, ale teraz miałam ten z Aldiego, który pachnie identycznie i właśnie go używam, także już go nie potrzebuję. Ale na pewno zobaczę, jak tam w Lushu, bo tak naprawdę mam multum kosmetyków i nie potrzebuję nic w tym <laughs> momencie i nic innego nie planuję kupować, nic nie potrzebujemy, wszystko co, co potrzebowaliśmy mamy. Także na pewno nic innego nie planuję, tylko te dwa. Dajcie znać, czy wy planujecie może jakiś większy zakup na tych wyprzedażach.
E, a dzisiaj się już z Wami żegnam. W tym roku pewnie się jeszcze pojawi tylko denko. Nie sądzę, żebym jeszcze coś miała nagrać, chociaż może jeszcze jakiś nagram. Robię sobie włosy jeszcze w tym roku się udało, to może w ten dzień zrobię jeszcze jakiegoś vloga ostatniego, ale na pewno jeszcze się pojawi ostatnie denko. E, I to chyba tyle, więc kochani, dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, co tam dostaliście fajnego na święta. E, I pozdrawiam bardzo serdecznie. Do zobaczenia już niedługo. Pa!